Teraz będziemy nagrywać, jak śledzimy moją przyjaciółkę, bo się teraz przebieram i będziemy ją śledzić, że jesteśmy, bo wykupiłam sobie taki ten coś, że jestem jakby obsługą w takim jednym aquaparku i ona teraz tam jest, więc widzimy się, kiedy się przebiorę z normalnego skina. Dobra, już jesteśmy, jestem, a nie jesteśmy, sorry. Gotowa jestem. I tak wygląda w przebraniu, jakbym pracowała tam, mam nadzieję. Dobra, jesteśmy, wzięłam tą obsługę, że mogę... O, tu, a to jest płatne. No większość tego wykupiłam. Tam mam, żeby obsługiwać wszystkim i czekam na nią. Jeśli ją znajdę oczywiście.
La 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 la, idę się ubrać. O tam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ja jestem tutaj. Pani powinnam oprowadzić. Jezus kochanie, muszę zmienić przecież głos. Dobra, jeszcze raz zmieniam. Dobrze, ja panią tu oprowadzę. Proszę chodź za mną, proszę panią. Tutaj jest szatnia męska i dziewczynna.
Dobrze.
I no, tu jest dziewczynna. Proszę. No. <laughs> Nie podgląduję.
Oj! Kiedy ja tutaj się przebrałam już?
Nie wiem, proszę panią. Dobrze, proszę chodź za mną, proszę panią.
Czekaj. Ej no!
Dobrze, proszę niech pani idzie za mną.
Dobra.
Ze mną.
Ona full off.
Dobrze, proszę niech pani idzie ze mną. Pani nie tak.
Nie, nie idę tutaj. Czeka pani. No.
Dobrze. I pani idzie. Ja panią będę gościć. Gdzie pani chce iść? Proponuję pani najlepszą zjeżdżalnię ever. Ona jest tam. To jest taka duża. Ale jeśli pani chce, tutaj mogę panią obsłużyć. Chce pani coś? Czy nie? Chce pani coś?
Są nawet lody? Czeka.
O, takie rzeczki są. Chyba że tutaj nie ma czegoś, co pani chce, możemy tutaj się...
Czekolada, wanilia, truskawka jest.
Dobrze, jeśli pani chce, możemy tutaj też się przejść. Kochani, pani się ubranie fajnie jest. Dobra. Co pani chce? Tu jest podobnie mega. Tylko więcej smaków.
Dziwne, co to za dodać.
Dobrze, co pani chce?
To są lody i co jeszcze?
Są tutaj lodziki i jakieś szejkunie.
Aha. To szejka.
Jaki smak tutaj są smaki?
Czekolada.
Dobrze, robimy. <laughs> Dobrze, proszę. No dobrze, chodźmy na zjeżdżalnię.
No i żadna.
Jaką pani chce? Bo muszę panią obgościć. Jezus, kochani, udaje się. Dobra. Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? No? Proszę mówić mi. Polecam pani bardzo tutaj zwirowane zjeżdżalnie. Dobrze?
To jeszcze coś piszę, bo to na głos leci.
Dobrze, chodźmy. Gdzie pani jest? Tutaj pani polecam. O te.
No to. A ten no to tutaj. No idzie, gdzieś nie.
Nie.
O dobra, idzie.
No dobrze, możemy się zaprzyjaźnić. Pani niech mi mówi Krzysiulak.
O, mam podobną koleżankę.
Dobrze, jak mam na pani mówić?
Dobra. Olcia.
Dobrze, pani dobrze, ojca. Polecam pani tą zjeżdżalnię, jaką pani w ogóle zechce.
Byle jaką, niebieską, niech będzie.
Dobrze, proszę tutaj usiąść.
Aj.
Muszę panią śledzić niestety. Udaje się, udaje się, zabiera się. Dobrze, gdzie idziemy? O tą też pani polecam.
Nie wiem.
Zjeżdżalnię.
Jaką? Jaką? Poczekaj, gdzie jest pani Krzysiulaks?
O tam tutaj. Dobrze.
Aha. Tą pani poleca?
Tak, ja już tutaj pójdę, żeby operować.
Dobra. Ja tam się ciężko nie ma.
Dobrze.
Wow, wypadłam.
Chodźmy tu. I chodźmy jeszcze na tą dużą. Ona jest mega zwariowana.
A gdzie? A, dobra, to jest pani Krzysiulaks.
Ale to zwariowane.
To 2 lata wyjdzie.
No. Olcia, masz rację. Pani Olcia, przypominam. Dobrze?
Dobra.
Proszę. Uwaga.
Chodzimy.
Efekty dźwiękowe czy nie?
Tak.
Dobrze.
Put your hands in the air if you want to go faster.
O, pan też chce? Dobrze. Dobra, jednak pan nie chce.
Uuu, jak ja daleko.
No. O, widzę.
Tu jestem.
Dobrze, na co jeszcze pani proponuje? Ja proponuję pani jeszcze, tu proszę. Jestem tutaj na tym murze.
Tutaj pedałuję. Oj, pedałkami od roweru.
Dobrze. No i tutaj. O, skaczę. Żeby pani nie widziała.
Coś takiego.
I tu skręcamy i hopa.
No to tak się zaczyna siedzieć. Ja na pewno nie wyjdę z gry.
No dobrze. Tak, naj, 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 to pani na to pozwalam. Nie pozwalam, tylko mówię, że jest mega fajne. Więc proszę usiąść i spieszamy. No. Pani Olciu. W środku też są fajne mega.
Czemu aż tak wolno aż to pojechało?
No, nie wiem.
Mówiła pani Sysiulka, że Sysiula, znaczy mówiła pani, że Sysiulej.
Sysiulek. Ale możesz mówić Sysiul. Sysiul możesz mówić.
O, Sysiul, dobra.
Dobrze, Olciu. Proszę tutaj.
No, to jest naj. No kurde, dobra.
Ojcz, przepraszam. O.
Oj, coś tutaj się zacięło.
Nie mogłam przejść. Ojcz. Od nowa?
Oj, spadłam.
Ojcz.
Wywaliło mnie.
Ojcz, ojcz, ojcz.
Put your hands in the air if you want to go faster.
Jeszcze raz idę. No kurna. No kurna, dziewczyna się pcha, chłop się pcha.
Dobrze. I znowu trzeba na spokojnie.
Ten.
Dobrze. O Jezu. Trzeba na spokojnie, dobrze.
Co się zbugowała.
Tak. Oj. Popcham.
Ej, widzę.
Oh my gosh, poczekała pani. O nie, prawie spadłam. A tutaj jest takie spadanie.
Ej, prawie nie spadamy.
Okej. No klikam start. O, proszę.
To się zacięło.
No właśnie, wezmę od nowa może. Dobrze?
No dobra. Ej, teraz ja nie mogę teraz tego zejść.
Oh my gosh.
Put your hands in the air if you want to go faster.
Oh my gosh, muszę zrobić reseta.
Dobrze. No, my już powinniśmy już kończyć, więc do widzenia. To jest koniec tego. Kochani, udało się. Ja już kończę, więc papatki.